Ogromna radość powitać Państwa tutaj we Wrocławiu na 14. Festiwalu Reżyserów Filmowej, ale również na 10. edycji Festiwalu Aktorstwa Filmowego.
Postanowiliśmy tę nagrodę wręczyć trochę wirtualnie, możliwości są takie techniczne i poproszę o łączenie z naszym laureatem.
Cieszę się z wielu powodów, ale dwa są najważniejsze, że to jest Wrocław, ponieważ we Wrocławiu w 1975 roku, 1975 miałem przyjemność i przygodę występować w pierwszym filmie Krzysztofa Kieślowskiego pod tytułem Personel, kręciliśmy w Operze Wrocławskiej.
Zbigniew Zamachowski, wielkie brawa!
Zawsze miałem nieodpartą pewność, że aktorstwo jest zawodem twórczym. Większość z nas uważa, że, nie wiem, robimy miny, uczymy się tekstu, który wypowiadamy. To nieprawda.
Jestem wzruszona, że jestem we Wrocławiu, bo tutaj we Wrocławiu zaczęła się moja miłość do Henryka Tomaszewskiego i do pantomimy. Tutaj we Wrocławiu miałam szansę wyreżyserować dla Państwa dwie opery w Operze Państwa. Tutaj zaczynałam też film z Sylwkiem Chęcińskim, Wielki Szum, którego całuję mocno, nie widzę go tutaj jeszcze. Także moja kariera kręci się wokół tego pięknego miasta.
Nagroda specjalna prezydenta Wrocławia za twórcze, filmowe związki z Wrocławiem.
Wybitny reżyser i pedagog Janusz
Majewski.
Możemy panu Januszowi zaśpiewać tę pieśń utwór.
Chciałam powiedzieć parę słów o Wojtku Pszoniaku, którego znałam najlepiej i najdłużej z nim pracowałam od wielu kilkudziesięciu lat. I to był człowiek z pasją niezwykłą, ja takiego drugiego nie spotkałam, który jak grał, próbował na próbach, on się spalał, on był od stóp do głów zaangażowany w to, co robi. Czy jest to epizod, czy jest to wielka rola.
Ktoś mi go polecił, jak on się pojawił, to ja sobie myślałem, to jest fantastyczne. On był chyba po szkole teatralnej, ja sobie myślałem, to fantastyczny Typ aktora, jakiego w Polsce właściwie nie ma, taki typ amerykański. Przepraszam tutaj aktorów, którzy tutaj są, wy jesteście amerykańscy, ale na inny sposób. Więc, ale on...
Jest tam kilka anegdot związanych właśnie przede wszystkim z festiwalami filmowymi, które od Festiwal Reżyserii Filmowej prowadzę od 14 lat. Festiwal Aktorstwa Filmowego jest nieco młodszy, to 10. jego edycja, ale w sumie przez te lata troszeczkę się tego nazbierało.
Większość z tych osób uczęszcza do klas teatralnych, więc jest takie duże zainteresowanie w ogóle tematem i aktorstwem. Jest sporo osób, które myślą jakoś tak o swojej przyszłości też w tym zawodzie. Dzięki czemu ta praca jest taka bardziej ukonkretyzowana. I mamy też takiego jednego rodzynka, który przyjechał aż z Gdańska do nas, żeby móc z nami pracować.
Być aktorem, no to jest... No to jest chyba sposób na życie. A w każdym razie jego ogromna część. To jest wbrew pozorom bardzo poważna sprawa i staram się do tego tak podchodzić, bo to po prostu zostaje na wieczność, mam nadzieję.
To jest naprawdę dobry rok. A co wybraliśmy, to się dowiecie za chwilę. Myśmy przecież nie wybierali filmu, tylko reżyserów. Więc ocenialiśmy robotę, jak sobie poradził, jakie można wróżyć mu sukcesy w przyszłości, czy jest po prostu już dojrzałym reżyserem.
Reżyseria jest trudnym zawodem, ale jest też chyba najpiękniejszym zawodem świata, więc ja nie odnajduję jakichś wielkich trudności. Przeciwieństwa losu tak, zdarzają się, ale na koniec dnia jest satysfakcja i to jest najważniejsze.
Złoty Szczeniak za rolę drugoplanową kobiecą Kinga Preis. Złoty Szczeniak za drugoplanową rolę męską Tomasz Włosok.
Zamknąłem się w szafie i z tego miejsca chciałbym podziękować. Bardzo jest mi niezwykle miło. Cieszę się, że mogłem dołączyć do grona złotych szczeniaków.
Bardzo sobie cenię takie poczucie, że jestem chciana i jeszcze jeśli jestem chciana przez środowisko, którego mam nadzieję kiedyś być częścią, albo może już <laughs> jestem, to naprawdę aż chce się pracować.
I najchętniej bym dzisiaj z Państwem świętował, bo lubię świętować i jest co świętować. <laughs> Ale niestety musiałem zostać w Warszawie na zdjęciach, pracujemy nad nowym filmem.
Bardzo serdecznie dziękuję, Szanowni Państwo. Wielkie to jest dla mnie wyróżnienie, tym bardziej, że jest to pierwsza edycja tej nagrody i że jest to nagroda imienia Piotrusia, z którym miałam okazję grać w teatrze jedną z jego ostatnich ról w Wujaszku Wani. Graliśmy małżeństwo. Bardzo serdecznie Cię, Piotrze, pozdrawiam.
W małym kinie nikt już nie gra dzisiaj na pianinie. Nie ma już seansów w małym kinie, w małym niemym kinie Petit Trianon.